Gość Radia Warszawa.
A gościem Radia Warszawa zgodnie z zapowiedzią jest Jarosław Kiepura, menadżer i ekspert w spółkach komunikacyjnych i transportowych, Fundacja Nasza Warszawa. Kłaniam się nisko.
Dzień dobry.
A będziemy mówić o tym, jak uczynić Warszawę skomunikowaną, przejezdną i bez korków. To chyba marzenie wszystkich. Nasza rozmowa to niejako wstęp do debaty, która już we wtorek e, wieczorem. Więc na początek tak ogólnie, o czym ta debata, e, jakie wątki, kto będzie w niej uczestniczył i co chcecie osiągnąć tą debatą?
To znaczy chcemy zasygnalizować problem, e, który pozostaje nierozwiązany, dlatego że brakuje woli i konsekwencji, czy woli i ochoty, mówiąc z warszawska, do zrobienia tego, co od dawna jest w Warszawie zaplanowane.
Po warszawsku. Mhm.
Zarówno w układzie komunikacji drogowej, jak i w układzie sieci komunikacji szynowej.
Mhm. Kto będzie uczestnikiem tej debaty? Oprócz pana, bo to już wiemy.
No będzie mój kolega z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, Tomek Smoleń, który wykonywał ogromną robotę jako dyrektor Biura Przygotowania Realizacji Inwestycji w G D A C A, największych inwestycji w dziejach agencji. I będzie pan Skwierawski, społecznik, który no, stawia pytanie, jak długo musimy być na te korki skazani, tak? To jest rodzaj wyzwania, na które my, no jakoś eksperci, poczuwamy się do odpowiedzi, tak?
Mhm. Wiadomo, że w krótkim wywiadzie radiowym, dziesięciominutowym nie powiemy wszystkiego, dlatego ta debata i dlatego to zaproszenie na debatę, by dłużej o tym porozmawiać, ale jakby pan mógł wskazać takie dwa, może trzy najważniejsze elementy.
Najważniejszy element to jest e, dokończyć e, planów przebudowy infrastruktury zarówno drogowej, jak i szynowej Warszawy.
Mhm.
Jeśli chodzi o komunik- jeśli chodzi o infrastrukturę drogową, mówimy przede wszystkim o trzech pierścieniach obwodnic. Obwodnicy miejskiej, śródmiejskiej i te są w obszarze odpowiedzialności miasta oraz obwodnicy ekspresowej. Do tego oczywiście dochodzą jeszcze niezbędne inwestycje. No zdziwiłby się pan, ale w obszarach suburbii warszawskich, gdzie intensywna rozbudowa zabudowy mieszkalnej doprowadziła do w wielu miejscach do kompletnego wyczerpania przepustowości, drożności sieci drogowej.
Przedmieść, tak? Przedmieść, bo pan użył takiego sformułowania przedmieść.
Tak, przedmieść, na przykład mojego Wawra, gdzie no, podstawowa siatka drogowa Nadwiśla pozostała z czasów, kiedy były to wioski, przy ówczesnym poziomie motoryzacji.
Dzisiaj mamy wielokrotnie większe zaludnienie i bez porównania większy wskaźnik motoryzacji. No i popołudniami, wieczorami mamy, czy, czy rankami mamy korki. Te, te układy są niedrożne. Taki sztandarowy przykład to jest węzeł drogowy przy stacji, właściwie przystanku Międzylesie, wybudowany w dwa tysiące piętnastym roku, no, który w zasadzie on już dzisiaj wymagałby przebudowy, ponieważ jest zwyczajnie niedrożny.
Mhm. Zatytułowaliście tę debatę Jak uczynić Warszawę skomunikowaną, przejezdną i bez korków. Czy w ogóle taki scenariusz Warszawy bez korków jest możliwy? Wielu pewnie sobie teraz zadaje to pytanie, puka się w głowę. Warszawa bez korków to przecież już jest naturalne, przyzwyczailiśmy się.
Wie pan, ja nie lubię takiego stawiania pytań, bo to jest stawianie rzeczy na głowie, zero-jedynkowo. Albo są korki, albo ich nie ma. Nie, jest...
Ale takie pytanie wy zadaliście. Jak uczynić Warszawę skomunikowaną, przejezdną i bez korków?
No tak, ale to wie, wie, wie pan, no, no jest to rodzaj prowokacji, tak?
<laughs> Czyli da się, czy nie?
Więc pytanie powinno być, czy Warszawa może być mniej zakorkowana, w jakim czasie i jakimi środkami.
Mhm. Czyli jak zmniejszyć korki, tak już uczciwie.
Korków się nigdy nie uniknie. Znaczy tak, przede wszystkim, przede wszystkim e, wreszcie zacząć przeznaczać pieniądze na długofalowe e, inwestycje, po prostu zaległe. Państwo widzicie to, co jest zbudowane zwykle, co użytkujecie. No ja niestety ciągle widzę to, czego od lat się nie udaje zbudować, a zaległości... Hmm, proszę pana, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku zaczęto budowę trasy łazienkowskiej i od dotąd jest niezbudowana. Znaczy dotąd nie ma e, połączenia e, w klasie drogi głównej ruchu przyspieszonego, czyli bezkolizyjnej, na odcinku ochockim, czyli gdzieś od rejonu Alei Niepodległości do y, y, Alei Jerozolimskich. Tak? W ten sposób, w ten sposób nie można domknąć, nie można domknąć bezkolizyjnej arterii, która zaczyna się gdzieś w rejonie południowego Żoliborza na Powązkach, no i kończy się na głębokiej Pradze Południe, tak?
Mhm. Skoro jesteśmy już na Pradze Południe, to wielu mieszkańców czekało na informacje w sprawie tramwaju na Gocław.
No ja jestem osobiście szczęśliwy. To jest, powiem tak, byłem ogromnym orędownikiem tej inwestycji, dlatego że w ekonomicznej analizie projektu była to najlepiej opłacalna inwestycja tramwajowa ze wszystkich, które, które w ostatnich latach były przygotowywane przez tramwaje warszawskie.
A pan jest szczęśliwy dlatego, że przegłosowano środki na wykup gruntów i na tę inwestycję.
Tak. No ale mam jeszcze uk- ukryty drugi cel w tym. To znaczy yy, Budowa tramwaju na Gocław, mam nadzieję, uratuje kilkanaście miliardów złotych z budżetu miasta na kompletnie bezsensowną, szkodliwą inwestycję linii metra ze stadionu Gocław, ze stadionu, ze, ze stacji Stadion na, na Gocław.
To moje rewiry. Ja pamiętam, jak kupowałem wiele lat temu nieruchomość na Pradze Południe przy jeziorku Balaton, to mi pośrednik nieruchomości mówił, tu będzie za osiem lat linia metra. Takie były plany. One chyba dalej obowiązują mimo wszystko. Te osiem lat minęło, ja dziś słyszę, tu będzie za osiem lat linia metra. <laughs>
Ewa, kilka lat temu brałem udział w posiedzeniu Komisji Infrastruktury Rady Miasta i starłem się z prezesem Lejkiem. I na twardych danych studium wykonalności linii tramwajowej na Gocław, rozkładu jazdy tramwajów Zarządu Transportu Miejskiego udowodniłem, że tramwaje ze skrzyżowania, głównego skrzyżowania na Gocławiu, czyli Fieldorfa i Bora Komorowskiego oraz z Ronda Wiatraczna szybciej dojadą do ekranu, do, do centrum, czyli ekranu ulicy Marszałkowskiej niż druga met, linia metra, gdzie trzeba się, po, trzecia linia metra, gdzie trzeba się przesiąść na drugą na stadionie, tak?
No tak, no bo jak ktoś... Dokładnie, dokładnie. Jak ktoś chce dostać się do centrum, to jedzie od razu na Politechnikę, a nie przez Stadion Narodowy naokoło.
Na dodatek zwróciłem uwagę, że na obu tych przystankach jest ogromne prawdopodobieństwo, że pasażerowie nawet w godzinach szczytu porannego dostąpią zaszczytu miejsca siedzącego.
No właśnie. E, aczkolwiek to nie jedyne e, inwestycje w mieście, które są bardzo ważne, bo będziecie mówić także o kolei. To też już kolejny worek z tematami bardzo szeroki.
Tak. To jest, to jest bardzo dobry, to jest bardzo dobry temat. dwadzieścia dwa lata temu kolej stanowiła pięć procent obsługi całego ruchu pasażerskiego w Warszawie. Dziś to jest już dwadzieścia jeden procent. A mówimy o środku transportu, którego infrastrukturę, no można powiedzieć, miasto dostaje w podarku od państwa, czyli od Polskich Linii Kolejowych, tak? I tutaj, i tutaj procentują bardzo dobre decyzje, przede wszystkim decyzja o powołaniu własnej spółki, czyli Szybkiej Kolei Miejskiej, decyzja o dogadaniu się na wspólny bilet z kolejami mazowieckimi, choć ja powiem szczerze, wolałbym ten model berliński, a, takiej zintegrowanej jednego przewoźnika aglomeracyjnego. Cieszy mnie, że wreszcie po latach widać światełko w tunelu z systemem biletowym. O ileż razy ja brałem udział w różnych, w różnych spotkaniach jako doradca prezesa Thales Polska, który, który to Thales przygotował wzorcowy system biletowy holenderski, na którym, jak słyszę, Warszawa na szczęście będzie się wzorować, to to jest bardzo ważne, tak? Bo nie sama, nie sama infrastruktura, nie sama stal, beton, asfalt, ale też mądra organizacja bardzo wiele jest w stanie wnieść.
Mhm. Patrząc na komunikację miejską w Warszawie, ona jest wciąż tania. Porównując do innych miast, jest sporo różnych połączeń, bo na tym jednym bilecie można wsiąść do autobusu, tramwaju, metra, nawet i S K M K, Kolej Mazowiecka też to jakoś tam wszystko na tym jednym bilecie można z tego skorzystać i to nie jest drogi przejazd mimo wszystko. Jak pan to, patrząc już na cały kraj, ocenia komunikację miejską w Warszawie?
Wie pan, trudno mi oceniać, trudno mi oceniać, bo <laughs> rzadko korzystam z komunikacji miejskiej gdzie indziej niż w Warszawie.
Mhm.
A w Warszawie, przepraszam, ale mam taki przywilej komunikacji darmowej.
No dzisiaj taki przywilej mają wszyscy kibice, którzy zmierzają na Stadion Narodowy na przykład, jak mają bilety, ale to jest jednorazowa akcja akurat.
No, nie, ja, ja od dwa tysiące dziewiętnastego mam taki stały, to uchwałą Rady Miasta.
Mhm.
E, Wie pan, no coś za coś, tak? To znaczy to jest, to jest kwestia, jak wysokie będą dopłaty do biletów, tak? Czy, czy budżet miasta to wytrzyma? No i to jest krótka kołdra, no bo jeżeli chcemy ogromne pieniądze wrzucić w rozbudowę sieci, przede wszystkim sieci komunikacji szynowej, no to jest pytanie, czy budżet uniesie to bez podwyżek cen biletów też, tak.
Mhm. I proszę, szanowni słuchacze, potraktować to jako jedynie wstęp do debaty na temat tego, jak uczynić Warszawę skomunikowaną, przejezdną i bez korków, albo przynajmniej taką, w której tych korków będzie po prostu mniej. I zapraszał Jarosław Kiepura z Fundacji Nasza Warszawa. Debata już dwudziestego piątego marca w restauracji Voda. Zapraszamy.
Dziękuję.